Cześć, przychodzę dzisiaj z kolejną porcją ciekawych rzeczy. Otóż proste, ale skuteczne protipy, tak zwane w sumie quality of life. Zapraszam. Zacznę od rzeczy prostych, czyli w zasadzie petów. Otóż pewnie wielokrotnie zdarzyło się tak, że na farmie transmoga po prostu no, brakuje nam miejsca w bagach, a coś z tymi itemami trzeba zrobić. Nie ma jak ich sprzedać. No i właśnie tutaj jest jak je sprzedać. Wystarczy kupić od e, Guild Tradera e, peta. Używamy peta, cztery godziny cooldownu, można u niego wszystko sprzedać. Picobello. Jak już jesteśmy przy petach, to rzeczy pokrewne toje. Mój ulubiony toy z Dragonblight, czyli poczta. Łatwo do zdobycia, wystarczy wbić repę u centaurów. Klikamy, odbieramy pocztę i załatwione. Kolejny lifehack, kolejny toy, tym razem toy ze slowfallem. Jedynym minusem jest to, że nie można użyć go podczas spadania, za to można użyć go wcześniej. Jeżeli gdzieś się dostaliśmy, skąd no po prostu spadniemy i umrzemy, odpalamy toya i na spokojnie spadamy sobie na slowfallu. Kolejnym protipem, lifehackiem, rewelacyjnym quality of life jest użycie innego itemu do teleportowania się niżeli H S. Bazowy H S potrafi palić się aż dziesięć sekund. To jest bardzo dużo czasu. Podczas tych dziesięciu sekund może nas uderzyć boss, może nas uderzyć mob, nie uciekniemy z danej sytuacji. Mamy mnóstwo innych itemów, które kastuje się pięć sekund. Za to najlepszą opcją, coś, co w ogóle nie mieści się w głowach, jest kompas. Kompas skaluje się z haste'em. Im więcej haste'a, tym szybciej się kastuje. Jak dorzucimy tutaj sobie B L-kę, trzy sekundy. Rewelacja. Quality of life. Szukamy sobie kwiatka, szukamy skałki albo jakiegoś itemu do questa, którego trzeba podnieść. Nie jesteśmy w stanie go znaleźć. Zasłania nam postać, zasłania nam mount. No nie da się kliknąć, a jeszcze nie daj Boże klikniemy w coś, co nas dismountuje. Jest na to prosty sposób. Konsola, odpalamy i znikamy. <laughs> Oczywiście potem wypadałoby jeszcze wrócić do zwykłej postaci. Nie wiem jak wam, ale mi wielokrotnie się zdarzyło, zmieniając talenty, trinkety, buildy z P V E na P V P, że na paskach zostało coś, czego nie chciałem. Otóż został mi stary trinket. I w momencie, kiedy chciałem użyć ten trinket, który mam ubrany, okazywało się, że podmieniało mi trinket. Jest na to proste makro, ułatwia życie, rewelacja. Jak jesteśmy w temacie makro i ułatwiania sobie życia, makro na mounta. Jeden przycisk, trzy mounty, trzy darmowe miejsca na action barze. W zasadzie to dwa, bo gdzieś ten jeden musimy trzymać. Polecam gorąco.
Protip, a zarazem quality of life. Wiele postaci ma spele, które trzeba kliknąć, tak zwany spell na kursor. No tutaj jest na to makro, które rozwiązuje ten problem, nie trzeba klikać. Mało tego, niektóre spele trzeba rzucić pod siebie, na to też jest makro i gorąco polecam obydwa makro. Taki króciutki filmik z fajnymi protipami. Napiszcie w komentarzach, który najbardziej Wam się podobał, a może jest jakiś protip quality of life, którego tutaj nie ma, a naprawdę rozsadzi wszystkim mózg. Dajcie go w komentarzu. Cześć!